Taki naprawdę trwały dialog z młodym pokoleniem, a z drugiej strony no, to doświadczenie się też przydaje, no bo choćby ostatnio widzimy, co to znaczy no, nie mieć w polityce doświadczenia. Chcemy po prostu pokazać Polsce nowe możliwości, no, alternatywę. No, w tej chwili w Polsce źle się dzieje, powiedzmy sobie uczciwie. No, mamy do czynienia z nawet swojego rodzaju nieszczęściem. Praworządność różnie bywała traktowana, ale jednak nikt jej w taki sposób jak w tej chwili nie deptał. Konstytucja była przestrzegana. My mamy ciągle wyciągniętą rękę. Ciągle jesteśmy gotowi rozmawiać, ale z drugiej strony też no, musimy patrzeć na rzeczywistość taką, jak ona jest, licząc, że ją się jednak da zmienić. I stąd te nasze wysiłki, takie jak to studio, ale stąd także inne przedsięwzięcia. O, tutaj może najważniejsza jest aplikacja Biało-Czerwoni. To jest taka aplikacja, która pozwoli nam na informowanie wszystkich, którzy będą chcieli ją pobrać, wszystkich ludzi, którzy są zainteresowani tym, co dzieje się w świecie tej Polski patriotycznej, bo tam te informacje będą, ale także będzie tam, przynajmniej z czasem, także taki zwrotny kontakt. Trudno jest zbudować nowoczesną demokrację bez praworządności, a praworządność z kolei bez demokracji.
Cześć, witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu Prosto z Nowo. Pomimo tego, że wakacje są w pełni, to w polityce jednak sporo się dzieje, dlatego dzisiaj będziemy komentować polityczną rzeczywistość i to, co dzieje się również w naszej partii, jeżeli chodzi o pewne wyzwania, które są na horyzoncie i te działania, które zamierzamy podjąć. Ten komentarz dzisiejszy będzie bardzo szczególny, ponieważ mamy szczególnego gościa, lidera Prawa i Sprawiedliwości, pana premiera Jarosława Kaczyńskiego. Dzień dobry, panie premierze.
Dzień dobry, bardzo mi miło, że tutaj jestem.
Tak, nie po raz pierwszy, bo przecież to już właściwie druga taka rozmowa.
No nie po raz pierwszy, no ale zawsze miło, tym bardziej, że mamy tutaj takie studio. Ono jest w tej chwili jakby bardziej rozwinięte, jeśli tak można określić, niż było i no bardzo się z tego cieszę. Rzeczywiście no idziemy do przodu.
Bardzo mocno idziemy do przodu, idziemy do przodu w internecie, w sieci, ale też w rzeczywistości, bo przecież pomimo wakacji partia jest bardzo aktywna. Wszystko można powiedzieć, że zaczęło się od wyborów prezydenckich, potem był kongres, na którym zapadły bardzo ważne zmiany, potem jeszcze inne działania, ale właśnie chciałem się zatrzymać na chwileczkę przy kongresie, ponieważ on doprowadził do takiego, można powiedzieć, trochę przełomu pokoleniowego, jeżeli chodzi o naszą formację polityczną. W najważniejszych gremiach decyzyjnych Prawa i Sprawiedliwości zasiadają dzisiaj młodsi politycy, wielu młodszych polityków. Jest takie, można powiedzieć, połączenie i doświadczenia, i młodości.
No, taki moment musiał przyjść, przyszedł teraz. Sądzę, że